Marcin Mentel z polskimi Himalajami tak na dobre związany jest od 2013 roku. Krok po kroczku każdego roku Marcin zafascynował ludzi niezwykłymi podróżami. Jedne są bliskie, drugie są dalekie. Ale co najważniejsze, wszyscy podkreślają, ja z Marcinem mogę jechać na koniec świata. To jest najlepsza osoba, jaką spotkałam. To nie jest rzeczywiście reklama, bo ja byłem z Marcinem i tego doświadczyłem. I Marcin wyruszy z nami w 2020 roku. Najpierw co proponujesz, Marcin?
Tak, najpierw w 2020 roku wyruszamy w marcu do Nowej Zelandii, gdzie w ciągu 3 tygodni przejedziemy obie wyspy nowozelandzkie i zwiedzimy praktycznie wszystko na jednej i drugiej najważniejsze miejsca, zaczynając także od trekkingów, pływania, spływów, jazdą na rowerze, multisportowo, krajoznawczo, wszystkiego po trochu spróbujemy.
Ale nie ukrywajmy, Nowa Zelandia jest droga, to co może zaproponować coś tańszego dla ludzi, którzy nie uzbierają tyle pieniędzy, czy nie mają ich dzisiaj?
To jest wyjazd na Lofoty. Bliski dość nas, 3-godzinny lot. Tylko tutaj już zdecydowanie lepsza kondycja fizyczna wymagana. Mamy około 160 km trawers praktycznie całego archipelagu Lofotów, pieszo, z całymi plecakami, spanie pod namiotach, biwakowanie, czasami w domkach, czasami w namiotach, ale już te 20 kg na plecach trzeba unieść.
Marcin, ale ludzie pamiętają, ogłaszaliśmy to i też dzięki tobie, że zabierzesz nas, żeby pokazać słynną ścianę K2. I co z nią?
Tak, jak każdy akurat słyszy o K2, to myśli od razu o Pakistanie, a my całkowicie na przekór. My akurat mamy zamiar wybrać się w 2020 roku do bazy pod K2, ale od strony chińskiej. Bardzo mało odwiedzana, mniej niż 100 turystów rocznie.
2020 to nie wszystko, proszę Państwa, pokażemy jeszcze Wam na planszach, co oferuje i Marcin, i Klub Sportowy Polskie Himalaje, ale taką chyba wisienką na torcie to będzie rok 2021, kiedy Marcin Mentel zaprasza gdzie?
Do Boliwii. Akurat jeden z najrzadziej odwiedzanych krajów Ameryki Południowej, a nie tyle zapraszam na samo zwiedzanie Boliwii, a co na wspinaczkę na najwyższe szczyty. I oprócz tego zjedziemy rowerami słynną drogą śmierci, pojedziemy na jedno z najsłynniejszych solnisk na świecie oraz nad jezioro Titicaca i kilka jeszcze innych atrakcji. Zapraszam bardzo serdecznie na tę atrakcję.
Marcin zaprasza tych, którzy mają kondycję.
Lubią się wspinać na sześciotysięczniki, ale my też mamy propozycje dla tych, którzy chcą spokojnie pojechać w większości autobusem i zobaczyć też piękne miejsca. To tu proponujemy Andy pod takim hasłem 221 z okazji dwustulecia odzyskania niepodległości przez Peru. I tam będzie możliwość dla wszystkich, dla dzieci, młodzieży, dorosłych i nawet emerytów i rencistów. Szczegóły, proszę Państwa, na stronie Polskie Himalaje w zakładce Podróże.